Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku powiem wam, co się dzisiaj wydarzyło, czyli dzisiaj wykluły się dwa młode gołąbki. Dosłownie niedawno drugi się wykluł. Chciałem, chciałbym wam pokazać je, ale no gołębica mi nie daje. Wykluły się, jeden się wykluł, wykluł do południa, drugi niedawno, jakąś godzinkę temu. Siedzi sobie teraz na nich gołębica. Na, na razie będą sobie tutaj siedzieć. W przyszłym tygodniu, jak już trochę podrosną, zaobrączkuję je. To jak samica będzie chciała wam, będzie chciała mi pokazać je, to nagram wam shorta i wstawię wam go w tym tygodniu. Tutaj u tego mojego y, białego gołąbka, co się wykluł we wrześniu tamtego roku, i y, u beżowego, y, beżowego gołąbka są dwa jajka, znowu zniosły. Ostatnio miały dwa, ale niestety jak były te mrozy, przemarzły jajka, zeszły z nich, no i niestety nic z nich nie było. Fajnie, że są jajka, jestem zadowolony. Wypuściłem też dzisiaj pawiki. Tutaj pawik tutaj robi rewolucję, z każdym gołębiem się bije. I tutaj też zauważyłem, że tutaj te, jak mają pawik i ta gołębica jajka, to też razem z nimi wysiaduje. To też wysiaduje z nimi y, gołębica pawika, we trójkę wysiadują. Jak, je, jak obydwoje pawik i tamta są na dworze, to pa, gołębica od pawika wysiadują i tak na, na zmianę. I u nich będą się kluły yy, pod koniec majówki, na początku maja. Dzisiaj wypuściłem kurki na trochę, żeby sobie po trawie pochodziły, bo jak nie chodzą po trawie, to yy, bardzo mało jajek znoszą. U tej kwoki kochinki wykluły się kurczęta. Tutaj też yy, wypuszczam kaczkę z kaczkami, wypuszczam ją tutaj do woliery, żeby sobie siedziały na trawie, nic nie robi gołębiom, bo gołębie są wypuszczane rano i sobie fruwają. Tutaj też te kurczaczki z kwoką są wypuszczane i chodzą sobie tutaj po wybiegu z kochinami. No i te, co kupiłem w Połańcu na targu dwa tygodnie temu, już wypuszczam, żeby nie siedziały cały czas w domu w zamknięciu. A jak y, jutro może wezmę je na trawę, bo na razie sobie siedziały tutaj. Y, siedzą sobie na razie tutaj, gdzie nie ma trawki.
Tutaj sobie siedzi ta. Ma cztery kurczaczki. Ostatni wykluł się w sobotę. Siedzi sobie tutaj, będą sobie na razie siedzieć. Jak się zrobi ciepło i podrosną, to wypuszczę je na podwórko. Kaczuszki już sobie wchodzą, to jest ich pora. Nauczyły się same, mają deseczkę. Kurczaczki tak samo. Nie trzeba im już pomagać. No i kaczuszki się ładnie chowają. Kaczka przyjęła wszystkie, jestem zadowolony. Chroni je, broni. Tutaj jeszcze na chwilę przyszłem po jajeczka y, dla y, kwoki, co siedzi na kaczych. Niestety z tych kaczych jajek nic nie ma, ale jeszcze wam pokażę. Nastawiłem sobie tutaj kilka jajeczek w tym inkubatorze. Y, dwa tylko odpadły. Na razie są zalężone wszystkie, muszę jeszcze je prześwietlić i za jakieś dwa tygodnie się będą kluć. Ten inkubator przekręca sam jajka, więc nie muszę się martwić, czy zapomnę je przekręcić. A tutaj mam jajeczka dla tej kwoki, jest ich tutaj czternaście, część jest od mojej babci, bo moje kury przestały się na razie nosić. Dobrze, teraz yy, kwoka na chwilę zeszła, podłożę jej, tutaj ma jeszcze ułożone, ma jeszcze tutaj podłożone cztery jajka dzisiejsze i chyba są tam zalężone trzy jajeczka kacze, więc zostawimy jej. Ona siedzi tydzień, więc nawet jeżeli te kaczki byłyby zalężone, to akurat wyklują się wtedy, co kurczęta. Ma ona tutaj podłożone dwadzieścia jajek kurzych i trzy kacze, które najprawdopodobniej są zalężone. No, ja teraz zagonię jeszcze kurki na wybieg. No i w tym odcinku to będzie wszystko. Gołąbki zaraz powinny sobie wrócić już tam, gdzie trzeba. A w majówkę jeszcze chcę im tutaj dorobić jedno gniazdo, bo jak te młodziki podrosną, no to nie będę miał gdzie ich trzymać. No i to wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia. Pa! I pozdrawiam. Oraz zapraszam was na mojego Instagrama, TikToka.